Rower jest spoko do tego również, aczkolwiek ja bym go zakwalifikował raczej do rowerów miejsko małoterenowych. O, takie coś, takie coś sobie wymyśliłem. Miejsko małoterenowych. Dobra, przelecę po tym lesie, zobaczę, jak to się jedzie. No tak jak powiedziałem, test terenowy przeszedł, aczkolwiek tak jak mówię, jeśli myślicie o takim rowerze, to raczej, żeby go sobie jednak stosować na normalnych trasach, bo jednak ta amortyzacja jest, sprawdzałem sobie na, na amortyzatorze, ale to są sprężynowe amortyzatory, to nie jest jakaś taka precyzja nie wiadomo jaka, więc, że tak powiem, lepiej byłoby jednak traktować go raczej jako rower taki miejski. W ogóle też fajny jest pod tym kątem, że on jest w miarę lekki i po poskładaniu go, zresztą go teraz zobaczycie sobie to na filmie, jak go składam, jesteśmy go w stanie złożyć do każdego w zasadzie prawie bagażnika, bo się robi naprawdę bardzo mały i łatwo, łatwo go po prostu złożyć.